Dzisiaj
Pastorze Remku, powiedz, ile mamy zarejestrowanych osób?
jest dziewiętnastego lipca, godzina siedemnasta i mamy potwierdzonych dziewięćset dziewięćdziesięciu pięciu uczestników, a, a za chwilę może być dziewięć, dziewięćset dziewięćdziesiąt osiem uczestników.
Marku, czemu warto przyjechać na kamp?
No przede wszystkim warto przyjechać, bo można poznać fajnych, ciekawych ludzi. Można zbliżyć swoje relacje z Panem Bogiem, słuchając ciekawych wykładów. Można też skorzystać z ciekawych atrakcji sportowych. Ja bynajmniej z nich korzystam. Na wodzie, na lądzie, tenis ziemny. No jest fantastyczna atmosfera i świetni ludzie.
Darku, czemu warto przyjechać na kamp?
No przede wszystkim po to, żeby posłuchać zespołu w Nim, jak świetnie walą w te bębny. E, naprawdę świetny klimat, uwielbienia, także to jest podstawowa, podstawowy powód, żeby przyjechać. Poza tym e, są fajni ludzie, przyjaciele, których nie widzimy przez cały rok. E, no i wykłady.
Tomek, czemu warto przyjechać na kamp?
Warto przyjechać na kamp, bo jak już tu przyjedziesz, to zawsze będziesz tęsknił za tym miejscem. To jest trochę jak wycieczka do nieba. Ten tydzień możesz zapomnieć o wszystkich problemach i po prostu wejść w atmosferę tego, co cię czeka przez wieczność.
Uśmiechnięci ludzie, kazania budujące, coś pięknego.
Karolina, czemu warto przyjechać na kamp?
Odpowiedź jest bardzo prosta. Dla ludzi, dla rozmów, dla tych wszystkich spotkań. To jest niepowtarzalne miejsce, ładujące akumulatory na cały rok, więc właśnie dlatego.